I ten podniesiony okresowo poziom stresu może manifestować się jako zatrzymanie wody podskórnej. I jem, uwaga, 2300 kilokalorii, jeżeli mamy sporo tej tkanki, rzucić to wszystko, wrócić do jedzenia tak jak się jadło. Uzyskiwanie efektów nie jest tak czasochłonne, jakby się wydawało, tylko że te muszą mieć czas, żeby się rozkręcić, a potem pojawiają się bardzo szybko. Oczywiście, jak działamy właściwie i jak nie popełniamy bardzo powszechnego błędu, o którym będziemy sobie rozmawiać dzisiaj na drodze właśnie do pozbywania się tkanki tłuszczowej. Nie tracenia wagi, żeby się wychudzić i zostać z brzuchem, bo nie o tym jest ten kanał, tylko właśnie skupiamy się na rekompozycji, żebyś również i Ty, widzu, był zadowolony z działań. No bo oczywiście można się frustrować albo okłamywać siebie, trzymam dietę, trenuję i wcale nie zależy mi na efektach, jednak prawda jest taka, że jeżeli działamy, to dobrze, żeby te efekty były, bo nic bardziej nie motywuje niż właśnie naocznie zauważalne zmiany. Tylko ze zmianą sylwetki jest niestety tak, czego nauczyła mnie wieloletnia praktyka jako trener, że te zmiany pojawiają się z pewnym opóźnieniem i po drodze musimy wziąć na klatę pewne niepożądane adaptacje, które chwilowo, tylko chwilowo maskują nasze wypracowane efekty. Cześć, z tej strony Michał Kanclerz, wasz trener z internetu. Mam nadzieję, że się stęskniliście, ale w sumie nieważne, czy się stęskniliście, czy nie. Poproszę Was o łapkę w górę i lecimy z dzisiejszym materiałem, żebyście już za 50 dni zauważyli naoczne zmiany w swojej sylwetce. No i tak jak podpowiada tytuł, dzisiaj skupimy się na tym, jak w nie aż tak długim okresie zmienić znacznie swoją sylwetkę. I ja cenię sobie teorię, ale jeszcze bardziej cenię sobie praktykę, więc od razu chciałbym Was zmotywować tym, że efekty się po prostu dzieją. I podczas gdy niektórzy tracą motywację, tracą wiarę w ogóle w to, że na przykład, nie wiem, po 40 nie będę miał kraty na brzuchu, to inne osoby, które nie popełnią błędu, którym jest zbyt częste zmienianie planu działania, zbyt szybkie odpuszczanie, zanim efekty zdążyły się rozkręcić, są bardzo zadowolone z efektów, a nawet wręcz są zdziwione, dlaczego to dzieje się tak szybko. No ale konkretnie wywołam tutaj moich ludzi, czyli tych spośród Was, którzy działają z filozofią z kanału, czy też realizują właśnie nasze programy żywieniowo-treningowe. Na przykład Adam tutaj się pochwalił, że zaczął w końcówce poprzedniego roku, żeby na koniec stycznia mieć prawie 10 kg mniej. Imponująca zmiana, która to odbyła się na przebiegu 3,5 miesiąca. I oczywiście to jest to, o czym uprzedzam, że jeżeli mamy dużo wyjściowo nadmiarowej tkanki tłuszczowej, waga będzie leciała szybciej. Jeżeli mamy na przykład sporo treści jelitowej, no to tutaj efekt ten się spotęguje. To oczywiście zwiastuje to, że spadek na wadze znacznie zwolni lub wręcz się zahamuje, a będzie dalej następowała rekompozycja. 14 dzień, startowe 89 kg, no i po 2 tygodniach mamy 86 kg. Co zrobić, żeby te efekty się pojawiły? Również u Ciebie. Trzeba w cudzysłowie Przetrwać najtrudniejszy moment, w którym moglibyśmy stracić motywację, a ten kryzys będzie rozlokowany prawdopodobnie na przebiegu dwóch pierwszych tygodni działania. Jak masz werwę, chcesz ostro ćwiczyć, trzymasz się założeń swojej diety, to może być niestety tak, że w przeciągu 2 tygodni starania się na 100%, a nawet na 150% możesz nie zauważyć znacznych efektów. A stoją za tym pewne niepożądane adaptacje, które są związane z tym, że nasze ciało dopiero wchodzi w tryb zmieniony, w tryb, w którym jak dotąd łapaliśmy tkankę tłuszczową, nagle zacznie tej tkanki tłuszczowej się pozbywać.
I zanim zagłębimy się w dodatkowe szczegóły tych podstępnych pułapek, zanotujcie sobie tę zależność. Jak chcemy szybko się zmienić, nie możemy się poddać tuż przed pierwszymi efektami, bo może być tak, że tłuszcz już się spala, ale tego nie widzimy od razu. I każdy z nas, próbując zmienić sylwetkę, stanie na rozdrożu. Czy uzbroić się w cierpliwość i działać dalej, trenując i trzymając dietę z lekkim deficytem, czyli taką, na której dobrze się odżywiamy, ale nie najadamy się do syta, czy jednak wyzerować swoje postępy i w zniechęceniu zaniechać trzymania się założeń, przykładowo już przy pierwszym weekendzie, jedząc na czuja.
No bo tak jak przykładowo ja na przebiegu ostatnich dni też realizuję program rzeźbienie i jem, uwaga, 2300 kilokalorii każdego dnia, w tym 160 gramów białka, nie więcej w weekendy, nie mniej, codziennie smacznie, codziennie pożywnie i robię dodatkowo regularnie trening oporowy. To właśnie to tydzień po tygodniu mnie odchudza, ale największe zmiany w sylwetce pojawiły się dopiero po 2 tygodniach stosowania takiego systemu, bez żadnej dodatkowej kombinacji. Każdy z nas, jak chce w sobie coś zmienić, nie tylko na płaszczyźnie treningowej, jest wystawiony na próbę, czy przetrwa pierwsze, najmniej satysfakcjonujące momenty, żeby potem cieszyć się efektami. W praktyce redukcja,
czyli celowe jedzenie mniej, żeby ciało pobrało sobie energię z tkanki tłuszczowej.
To jest stan, który nie jest naturalny dla naszego organizmu. To są takie zaszłości właśnie z czasów prehistorycznych. My jako ludzie jesteśmy dostosowani do tego, żeby przetrwać i cenimy sobie posiadanie białej tkanki tłuszczowej. Białej, która jest żółta na modelu, tą ciekawostkę już gdzieś tam zdradzałem, bo chodzi tutaj o akumulację karotenoidów rozpuszczalnych w tłuszczach. Właśnie, jeżeli mamy sporo tej tkanki, no to nasze ciało się cieszy. A jeżeli dochodzi do sytuacji, do której ja Was namawiam, żebyśmy wreszcie zaczęli korzystać z tej tkanki i wykorzystać ją jako energię, no to nasze ciało jest zestresowane. I ten podniesiony okresowo poziom stresu może manifestować się jako zatrzymanie wody podskórnej. Retencja wody, która to mimo naszych wysiłków, mimo tego, że pas powinien się zmniejszać, mimo tego, że powinniśmy jedząc mniej szybko obserwować mniejszy brzuch, no to nasza sylwetka może być zamglona, spuchnięta. I może nam się prozaicznie odechcieć trzymać naszych nowych założeń żywieniowych. I żeby było jeszcze mniej ciekawie, no to obok tego, że właśnie jesteśmy popuchnięci, nie widać efektów naszej pracy, jesteśmy jacyś tacy osłabieni, jeszcze nie do końca weszliśmy w nowy tryb, no to nasze mięśnie zaczynają wyglądać płasko.
I to dodatkowo jeszcze pogorsza nasze proporcje. Jedząc mniej, uszczuplamy zapasy glikogenu i w okresach, kiedy nie jesteśmy tuż po posiłku, możemy wyglądać płasko. Mięśnie wydają się mniejsze. Więc w tym momencie to wszystko odbywa się na przebiegu pierwszych 14 dni odchudzania. Nawet weterani dbania o sylwetkę są zdezorientowani i zniechęceni i kusi ich, żeby rzucić to wszystko, wrócić do jedzenia tak jak się jadło, no bo skoro i tak efektów nie ma, no to po co w ogóle angażować się w kwestię poprawiania tego, w jaki sposób się na przykład je. No właśnie po to, żeby doczekać do tego nagradzającego momentu, w którym to wszystko się odwróci. Żeby nie być jedną z tych osób, które już prawie były, tak jak na takiej grafice, którą sobie przygotowałem, już były prawie u celu. Wystarczyłoby jeszcze moment i zaraz sylwetka wyglądałaby dużo lepiej i efekty zaczęły się z tygodnia na tydzień manifestować, żeby po prostu odpuścić i wrócić do punktu wyjścia. To jest największy przeciwnik uzyskiwania efektów. To jest największy przeciwnik szybkiej zmiany sylwetki, że tuż przed momentem, kiedy efekty zaczynałyby się pojawiać, my odpuszczamy. Albo jest jakaś okazja, albo przychodzi weekend i my zamiast rzetelnie podejść do sprawy, zjeść sobie jajka, kawałek mięsa, może potem w ten weekend przemycić pizzę, to my jemy całkiem sporo i potem jeszcze dojadamy, no bo przecież katuje się poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, efektów nie ma, no i wtedy się je w weekend intuicyjnie i cały ten wypracowany deficyt po prostu znika i ciągle kręcimy się w kółko. A w sytuacji, kiedy jednak zaufamy procesowi, doczekamy czegoś spektakularnego. Ta retencja wody znika, ale mięśnie, które były uprzednio wyjałowione z glikogenu, wypompowane, nagle stają się bardziej wrażliwe na te cukry, które zasilają je do działania. Czyli nie dość, że tkanka tłuszczowa tak jak cały czas znikała, jej utrata przestaje być zamaskowana retencją wody, czyli po prostu nagle widzimy na ciele, że mamy mniej tłuszczu, to dodatkowo mięśnie zaczynają być bardziej chłonne, bardziej łapczywe na substraty energetyczne i gdy wtedy w takim podłożu zaczynamy jeść w okolicy naszego treningu w pożywny sposób, to możemy się spodziewać bardzo znaczącej pompy treningowej, bo mięśnie nie są przykryte większą ilością tkanki tłuszczowej. Czyli nagle się okazuje, że w pasie mniej, w ramionach jakoś więcej, a nawet jak nie więcej, no to te ramiona wyglądają bardziej kształtnie. I może mówię tutaj nad wyraz ekspresyjnie, bo te zmiany też potrzebują czasu i zmiany będą odbywały się tydzień po tygodniu, ale właśnie po tym momencie przegięcia, czyli znika retencja wody, my już jesteśmy w redukcji, mięśnie były wcześniej wypompowane z glikogenu, a teraz go łakną, teraz nim się ładują i podczas jednostek treningowych obserwujemy pompę, no to to już jest nagle moment, w którym wszystko zaczyna iść z górki. Bo po ludzku, jak widzimy efekty, to nam po prostu chce się działać. Możemy się mamić, możemy udawać, nie, ja ćwiczę na podtrzymanie, nie zależy mi na szybkich zmianach. To ja Wam powiem, może nie brutalną prawdę, tylko prawdę, która wynikała z rozmów z moimi podopiecznymi, kiedy prowadziłem treningi. Właśnie większość osób po to się zapisuje na siłownię, Po to zaczyna trenować, żeby widzieć efekty. Sylwetka, sprawność, zdrowie, gdziekolwiek, żeby widzieć te efekty, bo w innym wypadku ciężko mówić o dyscyplinie, ciężko się zmusić do jakiejś aktywności, kiedy nie obserwujemy znacznych zmian. Ale te zmiany muszą się rozkręcić. Napisz mi może w komentarzu, widzu, czy nie było takiej sytuacji, że jechałeś od poniedziałku do piątku z planem, a w weekend sobie wyzerowałeś efekty i znowu, i znowu. I w sumie tak jak sobie pomyślisz, to rok temu byłeś dokładnie w tym samym miejscu, w którym jesteś teraz, a może nawet wręcz złapałeś kilka kilogramów. My zawsze potrzebujemy takiej sugestii, takiego popychacza z boku, sugerującego, że jesteśmy na właściwej trasie. To uwierz, jeżeli przez nawet pierwsze 2 tygodnie nie widzisz żadnego efektu, to jeszcze wszystko jest ok, te efekty mogą być zamaskowane, tak długo jak oczywiście wywiązujesz się z planu. Wtedy każdy następny tydzień przyspieszy Twoje efekty, jeżeli dajesz siebie wszystko na treningu, trenujesz mądrze, jakościowo, pojawiasz się na przykład te 3 razy w tygodniu na sali treningowej albo ćwiczysz w domu, ale nie ćwiczysz na pół gwizdka, tylko realizując ćwiczenia, starasz się dać siebie wszystko. I jeżeli chodzi o żywienie, no to nie głodzisz się, bo jakbyśmy jedli za mało, no to wtedy nie bylibyśmy wycieńczeni, wyjałowieni, nie chciałoby nam się robić nic, a prawdopodobnie szybko wrócilibyśmy do starych nawyków. Umiarkowany deficyt, nie głodówka, tylko jemy trochę mniej. Nie zapominaj o tym, że sobota czy niedziela to również są dni, które akumulują się do planu, który w danym momencie realizujesz. Mam nadzieję, że nikt z Was nie rozproszy się na drodze do swojego celu. Mam nadzieję, że ten krótki wykład zmotywuje niektórych z Was, żeby dać sobie szansę, żeby właśnie uwierzyć, że okej, jeżeli będę realizował mądry plan, jak efekty nie pojawiają się w pierwszym tygodniu, w drugim tygodniu, to nie jest z Tobą coś nie tak. To jest po prostu moment, w którym Twoje ciało jeszcze wariuje. Równowaga hormonalna jest rozstrojona, ale jak zaadaptujesz się do tego procesu, to każdy następny tydzień będzie Cię nagradzał efektami. Pracujesz nad tym, żeby być osobą sprawniejszą i za tym będą szły większe mięśnie. Pracujesz nad tym, co widzisz w lustrze, czyli niezależnie od wagi, w pasie ma być mniej, a tu ma być więcej. I taki efekt właśnie uzyskasz, nie zaniedbując treningów oporowych, nie zaniedbując fundamentów żywienia związanych z dostarczaniem jakościowych produktów, jak i kontrolowaniem ilości kalorii spożytych w ciągu każdego dnia. A jak podejść do tego, żeby mieć pewność, że jesteśmy w deficycie kalorycznym? O tym będą kolejne nagrania. Dajcie znać w komentarzach, jak tam u Was idzie, pomotywujcie się nawzajem. Ja tymczasem montuję kolejny odcinek z serii Treningu z widzem, gdzie poznacie domowe ćwiczenia, jak i rozgrzewkę przed treningiem klatki piersiowej, ćwiczenia na klatkę piersiową, więc koniecznie subskrybujcie kanał, bądźcie na bieżąco i każdego, kto chciałby realizować wspomniany w nagraniu program Transformacja 5.0, który za rękę przez żywienie i trening prowadzi prosto do celu, to niech wbija na stronę transformacja50.pl. Do zobaczenia, cześć!